Pas kontrolę.
Tylko prosto, Andrzej, bo będę tutaj monitorował później. <laughs> Gratulacje dla Andrzeja.
Brawo.
I bardzo proszę Michała o otworzenie szampana i ewentualnie też będzie chciał, nie wiem, język zamoczyć czy coś, ja chętnie łyka się napiję.
No Michał otwiera, który to jest?
No Michał, ty kogo tak bardzo chwaliłem? Gdzie jest Michał? Ziomek. O dawaj, come on, otwieraj. Tylko tak otwórz, żeby nie prysło, dobrze? Umiesz otwierać? No to dawaj.
Pewnie.
Chodźcie, kto jest zwolennikiem przynajmniej zamoczenia ust czy coś, to sobie stukniemy się. Chodźcie z tymi pucharami wszystkie, trochę je pobrudzimy.
Chodź, kolego, będziemy z pucharów pić.
Tylko pamiętaj, przytrzymaj, przytrzymaj, dobrze?
No bo zawsze się zdarza.
Wiesz to, tak? Żeby nie prysło, wiesz, bo ja
Postanie.
Postaraj się. Chodźcie z tymi pucharami, proszę.
Ja. To ja wiem, bo to ja wiem.
Ja. Trzymaj, trzymaj. Pomalutku, pomalutku, wariacie, pomalutku.
Uwaga na oczy! Uwaga na oczy!
Pomalutku.
Czoło może być, ale buzi.
Pomalutku kręć. Nie, musisz kręcić pomalutku.
Panie to nie wiem. Ustaw ten.
Proszę. Barmanem byłeś, no kurde, ja się martwię o wykładzinę.
Barmanem był!
To nie zagrasz?
A nie, to jest ten majster, to on nie wybucha.
Chodźcie, ja chętnie się napiję łyka po tych 14,
Godzinę.
12, 15 godzinach tutaj. Filmowania, grania, pilnowania was. Chodźcie, chodźcie proszę.
Ja ci dałem, żeby się napił.
A.
No nie, no przecież muszę to zrobić.
It's a final countdown!
Okej! No to co? Co tam ma? Kto ma? Na zdrowie. Alan? Nie. Ja muszę się napić, koniecznie. Nie ma to jak słodki, dobry szampan pyszny.
Nalejcie sobie, jak macie ochotę.
Słuchajcie, wracajcie szczęśliwie do domu. Zapraszam was, za 2 tygodnie macie wizytówki, macie te inne rzeczy.
Ja to mam zabrać dla Andrzeja, tak?
Pozostańcie w zdrowiu.
Do zobaczenia!
Pamiętaj, spoko, spoko, bo wychodzimy tym wejściem. <laughs>
Weźmiemy żupana.
Wychodzi, ja weźcie, weźcie.
Dzięki, Darku.
Ala, ja dzięki.
Dzięki. Trzymajcie się.
Chodź, chodź, chodź. To jest czempion, czy to jest?
Możemy Pawłowskiego zabrać?
Widzę, to jest dla Pawłowskiego.
To ja to zabieram jemu. Dobrze, panie Darku.
Okej.
Wszystkiego dobrego.
<laughs> Szacunek jeszcze raz. Miło było cię poznać.
Darku, dziękuję serdecznie.
Darek, zwycięstwo, gram bonus, szacun.
Może kiedyś będzie troszeczkę
No dobrze, dobrze.
Ale nie wszyscy za dużo.
Nie wszyscy są na Darek, Łukasz, miejmy nadzieję, zapomnisz. No.
No ja już tak jest stanie. Słuchaj, najgorsze jest to, że nie zapomniałem tego po
No tak.
Będzie dzwonił w przyszłym roku tutaj. Pamiętasz, jak tak skromną w tym półfinale?
Ja.
Będzie w tym roku?
Ślizgnął mnie?
Ja tu na was wszystkich czekam. Ja będzie, że jestem dobrze. Jak jestem w domu, dopiero po 10 minutach spada cała adrenalina.
Może jeszcze tutaj coś namalować.
Kurwa, sisiora namalował.
Z tyłu. Pozdrowienia. Znaczy kutasy.
Czekaj, jak ja go dopadnę w przyszłym roku, to nie będzie litości.
Słuchaj, chyba że chcesz tu mu dać.
Krycie murowe, koniec.
No facet ci powiem, poszło telegramem.
Na razie, trzymajcie się.
Nara.
Aneta pyta, reklamuje Lecimy?
No, lecimy.
Jedziesz z wami? Michał.
No, kiedyś się przyjedzie.
Ja cię uczyłem otwierać szampana, ty mówisz, że barman. A to żeś mi zajechał teraz, słuchaj.
Dzięki panowie, na razie.
Nara.
A, widzisz, ja się zawsze chcę mieć ten szacunek do człowieka i gdzieś tam chcę pamiętać imię i nazwisko. Jakub Krzywy. A co tak? Musimy się rozliczyć, tak? No dobra, dobra. No to tam jeszcze zbliżenie i kończymy. Dobra, pieniądze są tam gdzieś? Ile mam ci dać? Ty masz gdzieś... A może jakoś porządku może ci... O, ty masz...
Nie, masz
Idę. No, to też będziemy mieć 8 dych? Chyba nie. A masz to na pół?
Nie wiem.
Tego już nie trzeba kręcić. Euro.
Kręcę.
Mamy 20 euro?
Poczekaj.